O! Uważajcie! Czy wszyscy są cali?
Tak! Chyba tak! Ale jazda! Juhu!
Tak jak w telewizji!
Możemy już jechać do domu?
Bardzo mi przykro. Utknęliśmy.
Co? Co?
Musiałem skręcić, żeby nie przejechać zwierzęcia, a grunt jest tutaj bardzo grząski.
O, no to po nas!
Nic się nie martw, dzwonię po pomoc. Oj, brak sygnału.
Nikt nam nie pomoże?
O, i co teraz zrobimy?
To zwierzę, o którym mówił Trevor. Może to dzika bestia!
To już nie jest śmieszne.
Spokojnie, James. Ktoś na pewno zacznie nas szukać.
Czyli właściwie nie mamy tu niebezpieczeństwa, Bronwyn.
Przepraszam, Sam. Chciałabym, żeby tygrys przestał mi tak uciekać.
To dość normalne, żeby kot znikał nawet na kilka dni.
Może być już wszędzie. Gdzieś tam. Całkiem sam.
Słuchaj, będę go dziś wypatrywał. Na pewno wróci, gdy zgłodnieje.
Tak, tak, masz rację. A w sprawie jedzenia lepiej zrobię bliźniakom kolację. Powinni lada chwila wrócić z wycieczki.
O, nic z tego. Jak nie przestanę, padnie akumulator.
Ja chcę do domu.
Może nikt nie przyjdzie? Nigdy. I co my wtedy będziemy jeść?
O! Nie chcę stać się kanibalką.
Zostało nam tylko jedno. Muszę ogłosić alarm. I to zanim zrobi się ciemno.
Trevorze, nie możesz iść całkiem sam. A jak się zgubisz?
Albo jak dorwie cię bestia!
W moim podręczniku jest napisane: nie oddalać się od pojazdu, nie rozchodzić się, czekać razem.
Nim ktoś nas znajdzie, minie dużo czasu. A ja jestem głodny.
Kot zniknął? A teraz bliźniaki też? Co się dzisiaj dzieje?
O, zwykły ptak. <laughs> O, halo? Halo? Kto tam? Nie rozklejaj się, Trevor. O! Nie mogę wyjść! O, wpadłem w bagno! A, pomocy! Hej! Hej!
U, co? Grill Trevora Evansa podpalił drzewo? Jedziecie do grilla na polu piknikowym. Zakładam, że uważaliście na porannej lekcji.
Elvisie, chyba dostaniesz swoje kiełbaski szybciej niż sądziłeś.
O ile wcześniej się nie spalą.
Tym razem przydadzą nam się oba węże, Penny.
Dobrze, Sam.
No, Elvisie, odkręcaj wodę!
A? O, Sam, patrz! To jedna z tych butli z gazem. Ona zaraz wybuchnie.
Masz dobre oko, Elvis. Dopilnuj, żeby nikt się nie zbliżał, póki nie opanujemy płomieni.
Rozumiem, Sam. Wszyscy proszę do tyłu!
Penny, ochładzaj butlę z gazem zimną wodą, a ja postaram się wygasić resztę pożaru.
Spokojnie, Sam, dam radę.
No, koniec.
Samie, możemy sprawdzić, czy zachowały się kiełbaski i królewskie krewetki?
Nic z tych rzeczy. Butla z gazem może długo przechowywać ciepło. Przez jakiś czas nie będzie można do niej podejść.
Uff, więc muszę zabrać resztę kiełbasek do domu.
A ja wezmę moje krewetki.
Jestem taki głodny. Nie zdążyłem nawet powąchać kiełbasek ani krewetek.
Następnym razem ustawcie grilla daleko od drzew. I może dawać troszeczkę mniej węgla.
Masz rację, Sam.
To była też moja wina. Trochę się przechwalałem.
Teraz wszystkie kiełbaski przepadły.
Krewetki też.
Poczekajcie! Ta stara beczka poddała mi pewien pomysł. I proszę, nowiutki grill, świetny do kiełbasek i krewetek. Ale teraz musicie gotować razem.
Bez obaw.
Dziękujemy, Samie.
Myślę, że ten będzie idealny, Dilys.
O, świetny wybór! Tak, ale wspominałeś, że robisz dziś prasowanie.
Tak, robię.
A, ja mam tu promocję. Letnia łąka spray pod żelazko. Szybko odświeżający ubrania. Spójrz tylko! O, to czysta przyjemność. Sam powąchaj.
Cześć, Saro! Chcesz zobaczyć coś genialnego tam za rogiem?
Dobrze.
To chodźmy.
Chwila! Muszę tylko przywiązać gdzieś gryzaka.
To Mike. Chyba ma kłopoty. Niech to susza i pożar.
Pomóżcie mi!
Trzymaj się! Znajdę drabinę!
Spokojnie, Sam przytrzymam go.
Brawo, Trevorze!
Długo już nie wytrzymam!
Mike! Mike! O, nic ci nie jest?
Nie, w porządku, w porządku. Dzięki, Sam.
Ojej, jak dobrze! Zdążyłeś może naprawić moją rynnę? Hm?
No, co ty na to?
To wszystko?
Nie. Jasne, że nie.
Trzeba mu pysznego, gorącego kubka herbaty.
O, ja poproszę, skoro już pytasz, Dilys.
Co?
O nie! Nie zostawiłem samochodu na biegu.
Biegnę!
Brawo, Sam. Naprawdę jesteś wielki. Dzięki. Dobrze, że miałeś wolne.
Oto nasz wypadek. W tym domu wybuchł pożar. Nie bójcie się, już jadą Sam, Penny i Elvis na ratunek.
Ło, ale super! No zbieraj się, podejdziemy trochę bliżej.
Ale ja nie mogę!
Potrzebujemy pomocy z powietrza. Aha, to Thomas w swoim helikopterze.
Dobrze, Jamesie! Hej! Pomocy! Pomocy!
Pomocy!
Patrzcie!
O! Na stanowiska! Dwaj chłopcy na dachu!
Chyba mają kłopoty. Elvis, będziemy potrzebować drabiny Jupitera.
O! To mój Norman!
I mój James!
Dobrze, za chwilę wrócicie na swoje miejsca.
Kto opuszcza się w uprzęży wstydu, drodzy państwo? Norman Price!
O! Coś ty tam robił na górze!
Słucham, James.
Ojej! To był mój pomysł. Chciałem mieć lepszy widok na akcję ratunkową.
I sami staliście się jej celem.
A oto i morał! Należy nade wszystko być bezpiecznym. Remiza może być niebezpieczna dla małych chłopców.
Wspaniale! Dzień otwarty był wielkim sukcesem.
<laughs> Radar poważnie naruszył ten but. Ciekawe, czyj on jest.
To jeden z pańskich.
O, z moich? Mój but zjedzony? A jak Cridlington?
Przykro mi, Elvisa nie ma w remizie.
Przyniosłam ci trochę kwiatów do pokoju.
Nie lubię kwiatów.
Nie martw się, proszę, z nimi pokój będzie milszy.
Ale...
O, Derek! Ale jesteś porządny!
Wszystko ma miejsce i wszystko jest na miejscu, ciociu Dylis.
Ależ z ciebie kochany skarb!
Och.
Pójdę tylko odłożyć szczoteczkę.
Tak, idź, odłóż. Nie mogę dać się tak pobić. Gdyby nie było Dereka, pokazałbym mojej mamie, jaki to ze mnie skarb. I chyba już wiem, co mam robić. Te kwiaty są niezłe, ale to nie bratki z Pontypandy.
Bratki z Pontypandy? A cóż to?
A, to ulubione kwiaty mojej mamy. Pewnie chciałaby mieć je w wazonie na stole. A ja przecież muszę wyczyścić buty.
Może ja bym ich nazbierał?
Tak, ale można je znaleźć tylko w górach.
Oj, to szkoda.
Narysowałem ci mapę.
O, tak.
Niczym się nie martw, wrócisz na kolację.
No, próba.
Chwila, złapałem. To tylko śmierdzący kawałek sałaty.
Wydaje mi się, że potrzebujemy odrobiny współpracy. No dobrze, Penny, wezmę latarkę, a ty mów Elvisowi, w którą stronę przesuwać.
Nie, teraz w lewo. Już prawie. Zaczepił się. O!
Teraz powoli go wyciągnij.
Tak! Nareszcie ciasto.
Myślę, że mogłem się zgubić. To którędy mam iść? Ten pień na pewno już mijałem. Chwila, moment. To chyba czerwone kwiaty. Nie, to stara szmatka. Pomocy! Halo!
No. A gdzie ja podłączę ten kabel? O, mój tort!
Samie, to kuchenka! Zapalił się tort!
Spokojnie, Mike. Zajmiemy się tym.
To pożar instalacji, Elvisie. Musimy najpierw odciąć prąd gdzieś tam.
Jasne, Sam. Gotowe!
No, możemy chyba założyć, że tort się upiekł, Elvisie.
O nie, mój tort!
Moja kuchnia!
Nie wolno odchodzić od włączonego piecyka.
Ale nastawiłem zegar na kuchence.
Jak widać, wybrałeś za długi czas.
O, przepraszam.
To też moja wina, Samie. Powinienem sprawdzić, czy dobrze ustawił zegar.
Co teraz będzie z przyjęciem niespodzianką dla mamy? Wszystko zepsułem. Byłem podły dla Mandy i Sary, bo chciałem, żeby wszystko było wspaniale.
Hej, jest jeszcze czas. Tylko pozwól sobie pomóc.
Ja wciąż chcę pomóc. Mandy?
O ile nie będziesz zrzędził.
Słowo, obiecuję.
Na pewno nic ci się nie stało, James? Zachowujesz się bardzo dziwnie, chłopcze.
Nie, nic się nie dzieje, naprawdę.
To mój Norman! Ja to wiem, powiedz prawdę.
O nie!
O! Coś się tu dzieje, a ja dowiem się, co dokładnie.
O, nie! Nie, nie, nie! Proszę pani! Halo! Mogę znowu szorować ogórki, jak pani chce!
Niespodzianka!
Wszystkiego najlepszego!
O, synku! Nie zapomniałeś! Zorganizowałeś to wszystko całkiem sam?
Cóż, każdy troszkę pomagał, ale to głównie ja.
O, mój mały skarbie!
O, mamo!
Za 200 metrów skręć w lewo.
Według mojej mapy teraz jest skręt w prawo.
Z całym szacunkiem, oficerze Steele, w kosmosie wisi satelita, który mówi, jak mam jechać.
Tak, a ja siedzę w autobusie i mówię, że jedziesz źle.
No, chłopcy, to powinien być przyjemny dzień.
Święta prawda. Puść nam muzykę, Trevorze.
O, robi się!
Wspaniały pomysł! Dobre stare piosenki i wszyscy śpiewamy razem. Ponad wodami rzeki, tam gdzie wierzby dwie, gdzie czerwonych maków las, tam złożę serce swe. Dalej, co jest, pozatykało was? Śpiewać!
Chcieliśmy posłuchać radia.
Tak, wolimy prawdziwą muzykę.
Co ty mówisz?
To jest mój autobus. Jeśli tego życzą sobie pasażerowie...
Tak!
Super!
Cudnie.
O, nie, nie.
Proszę, proszę! Przecież ktoś gdzieś musi potrzebować pomocy. To najspokojniejszy dzień w historii Pontypandy. Bez ognia, kotów na gałęziach drzew.
Normana Price'a.
O, tak, to dlatego.
Nie każdy dzień jest pełen przygód i ryzyka, Elvisie. Dobry strażak radzi sobie ze wszystkim, nawet kiedy prawie nic się nie dzieje.
Masz rację, ale na wszelki wypadek będę gotowy na wszystko.
Prawie jesteśmy na plaży.
Za 300 metrów skręć w lewo.
Nie, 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 to na pewno zła droga. Według mojej mapy powinniśmy skręcić w prawo.
O, znowu się zaczyna.
Oficerze Steele, prowadzę autobus od ponad 20 lat.
Prowadziłem wóz strażacki, gdy ty biegałeś w pieluchach. W prawo!
Lewo!
W prawo!
Lewo!
W prawo!
Litości, zdecydujcie szybko!
Jedziemy w lewo. Mój autobus, moja nawigacja i moja decyzja!
W prawo, w lewo, zawróć, w górę, zawróć. Dotarłeś do celu. Miłego dnia.
Coś jest nie tak!
O nie! O, utknęliśmy!
Źle się czuję, mamo.
Nie chcę być czarnowidzem, ale według mojej tabeli pływów przypływ zaczyna się dosłownie w tej chwili.
Mój Boże,
Taki pożytek z zabawy. Ani jednej całe popołudnie.
Bronwyn będzie bardzo rozczarowana. No nic. Lepiej już wracajmy. Ojej.
To nie brzmiało zbyt dobrze.
Nasz zbiornik jest pusty. Całe szczęście, że w kabinie mam zapasy.
Ha! Mam cię! Ha, ha, ha.
No to zwijaj żyłkę, oficerze Steele!
O, nie, nic z tego.
Pożar!
Ty stań z tyłu, zabezpieczę teren. Wyceluj w samo serce ognia. Brawo, brawo, Charlie! O, silnik się spalił. Chyba musimy wezwać pomoc.
Pożar na morzu? Charlie i oficer Steele dryfują? Jedziesz ze mną, Penny? Zostań tu i pilnuj remizy, Elvisie. Mamy pożar na morzu.
Dobrze, Sam. Powodzenia!
Są na wprost, Penny.
Trzymaj się!
Witaj, Charlie. Co tu się stało?
Niestety to wszystko moja wina, Sam.
Może nie jesteś najlepszym żeglarzem świata, ale kiedy potrzebowaliśmy zimnej krwi, ty byłeś w swoim żywiole.
Bo...
Hmm? A ryby wreszcie zaczynają brać.
Słyszysz, Elvisie? Wieloryby. Gdzieś tam na morzu wieloryb wzywa przyjaciół.
<laughs> Znam piosenkę o wielorybach, Sam. Masywny kark i ogon mam. Piosenkę mórz na nosie gram. Płetwami machnę zaraz. Witam pana.
Już ja ci zamacham. Raz, dwa, baczność!
Dobrze pan wygląda.
I to nie bez powodu. Dzisiaj wykonane zostanie oficjalne zdjęcie naszej ekipy. Wszyscy mamy dziś być czyści i lśniący. Wszyscy. Ty też, Cridlington.
Może pan na mnie polegać.
<laughs> Mam jeszcze jednego. To już 3 kraby, 2 ryby i dziwne coś.
Ech, a ja nic. Spróbuję w innym rozlewisku.
<laughs> Co ci mówiłem, Mandy? Norman jest królem plaży.
Po prostu masz szczęście, ot co? Hej! Tak! Rozgwiazda! No i krab! Kto teraz jest tu królem? O! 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 Wieloryb!
O, zbliż się, Elvisie. W prawo, o tak, sam trochę niżej. Aha. O, bardzo mi przykro. Zapomniałem włożyć film do aparatu. Chwila, wrócę migiem.
Pośpiesz się, proszę.
Witaj. Co ty tutaj robisz? Utknąłeś, prawda? To ciebie tak wołają? Nie bój się, pomogę ci. Zawody rybackie poczekają. Potrzebuję pomocy! Normanie! Znalazłam wieloryba!
Jasne, a ja złapałem syrenę. Przyznaj to, Mandy, jestem królem plaży.
O, dokąd tak pędzisz?
Na plaży jest wieloryb!
Co? Naprawdę na plaży? Z całą pewnością wyniósł go przypływ. Musimy cały czas go moczyć i jakoś przeciągnąć do wody.
Jest ogromny!
Więc przyda nam się pomoc. Muszę zadzwonić po Sama.